To jest niesamowite. Jako konsultant, słuchajcie, bardzo często mam sytuację, w której przyjeżdżam do klienta, wiadomo, pan prezes to jest za wysoko, żeby przyjechać z jakimś tam byle konsultantem rozmawiać, więc jest pan dyrektor operacyjny, jakiś tam inny CEO, CTO czy inne literki alfabetu i on wtedy ze mną rozmawia. I mówi do mnie, że musimy zrobić LEAN. A propos tego case'a. Musimy zrobić LEAN. Tylko Miłosz, dwie sprawy. Pierwsza jest taka, że skupiamy się na produkcji, tak? Tylko. Ja mówię, dobrze, no ale wiesz, no, chciałem, słuchajcie, przyszpanować troszeczkę taką swoją, wiecie, wiedzą leanową, nie? No dobrze, ale co z łańcuchem logistycznym, co z dostawą just in time, co z tym całym systemem, który trzeba wypracować, jak to tam. Nie, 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 zapomnij. Zapomnij. Bo to nie ma sensu. Zajebiście. CTO mówi, że to nie ma, CEO mówi, że to nie ma sensu. Okej, nie jest źle. Druga sprawa, nie używaj słowa optymalizacja. Nie używaj go. Pytam dlaczego? Nie? Piotrek, dlaczego? Ostatni, który użył słowa optymalizacja, od 3 miesięcy nie zszedł na halę. A najśmieszniejsze jest to, że jego stanowisko wymusza obecność na hali. Jego, nie? Słuchajcie, ludzie go zjedli po prostu. Ludzie go tam zniszczyli, wdeptali go w ziemię, opluli, jeszcze wytarli o niego buty i sobie poszli. Bo on optymalizował. On powiedział, że będzie optymalizował procesy. To wynika z tego, co mówiłem. Firma konsultingowa, jedna, druga, trzecia, wywalają ludzi, przychodzi wielka piątka, wchodzi, o, słuchajcie, to co, to jak robimy? Co robicie? PZU, okej, usługi, tak? Klik, klik, folder usługi. A co sprzedajecie? No to zdrowie, klik, klik, zdrowie. A jakie macie ten call center? Klik, klik, call center, nie? A jak to sprzedajecie to call center? No stoją ludzie i sprzedają. Klik, klik, stoją ludzie, sprzedają 18 tysięcy plików, to ja ci dam to, to ja ci dam to, to ja ci dam tamto, masz, to jest twój pakiecik, jedziemy. Musi się udać. Musi po prostu. I widzicie, i to skończyło się tym, było parę fajnych rzeczy, nie powiem, że nie, podobały mi się niektóre. Ale skończyło się ogólnie to tym, że tak jak mówiłem, gość, który wyszedł na gęba i zaczął mówić, że będzie robił optymalizację, otarł się o depresję. Wsparcie działania na wszystkich szczeblach. Uwielbiam słowo inspiracja. Lubię inspirować ludzi, lubię, jak ludzie mnie inspirują, bo wtedy czuję się taki bardzo naładowany. Lubię takie spotkania jak dzisiaj, fajnie, można naprawdę mocno się zainspirować. Z tym, że musimy rozróżnić sobie dwie kwestie. Czym innym jest inspiracja, czym innym jest manipulacja. No jak było Lean Passion, to takie synkowe mocno jest, nie? Inaczej jest ludzi zainspirować, czym innym jest powiedzieć im, chodźcie, zróbmy, nic z tego nie będziemy mieli, ale wiemy, że trzeba to zrobić, a czym innym jest powiedzieć, 8 na 10 dentystów kupuje pastę Colgate. Jak nie kupisz pasty Colgate, to będziesz razem z tymi dwoma próchniatymi dziadami tam z tyłu stał.
Bo oni nie kupili pasty Colgate. Inspiracja czy manipulacja? Jak myślicie? Zainspirowałem do kupienia pasty, czy zmanipulowałem? Ja pierdzielę.
Może oni jakąś lepszą po prostu myją jeszcze, no.
No może mają lepszą, nie wiem. W każdym razie ja wierzę w Colgate. No słuchaj, miliony much na świecie nie mogą się mylić.
Może mają sztuczne szczęki.
8 na 10 dentystów kupuje Colgate. No to. Może dobrą kasę dostali po prostu z tego. Nie wiem, w każdym razie łatwo jest pójść drogą manipulacji. Bardzo łatwo, bo to jest prostsze, to jest szybsze, to jest skuteczniejsze. Słuchajcie, kiedyś miałem taki przykład w tej firmie menedżera, który podchodził do swoich ludzi i zawsze wybierał miejsce, mimo tego, że chłop miał 1,90 m parę, zawsze wybierał miejsce, gdzie był wyżej od innych. Nie? To taki zabieg psychologiczny, żeby podkreślić, wiadomo, swoją miejsce w strukturze, w stadzie, że to ja jestem wyżej, ja jestem tym samcem alfa, liderem. I on zawsze mówił do ludzi tak, nie? Zawsze było takie, wiecie, troszeczkę niżej, nie? I on wtedy mówił, no, że tu, że lean, że będziemy wdrażać, że to, że tamto. I co mówili ci ludzie? Ale nie mamy czasu. W takim razie za niewykonanie polecenia przełożonego zgodnego z artykułem 18 ustawy o ochronie będę zmuszony pociągnąć was do odpowiedzialności, ale wiadomo, nie chcę tego robić. To nie jest moja intencja w tym momencie. I co, już zdążył tam ziarko zasiać, nie? No nie zrobię, bo mnie dojedzie. Zabierze mi premię. Całe 63 brutto miesięcznie. Słuchajcie, widzicie? I teraz jak sprawić? Jak sprawić, żeby z takiego prostego i fajnego sposobu wejść w ten sposób inspiracji? Czyli powiedzieć do niego, zróbmy to, zróbmy to tak, jak powinniśmy zrobić. Jak reagują ludzie na dole? Jak reagują ludzie na gębę, jak przychodzimy do nich i mówimy? Słuchajcie, pierwszy komunikat, nic z tego nie będziecie mieli, znaczy w sensie kasy. Nie? To jest pierwszy komunikat, który dajemy. Drugi komunikat, musimy to zrobić, bo to jest ważne dla firmy. Jak myślicie, co wtedy? Jaka jest reakcja? Co ludzie robią?
Opuszczają czat.
Jeszcze raz, co powiedz?
Opuszczają czat.
Opuszczają czat wtedy, tak, nie? <laughs> The ban, <laughs> ja go nie będę klikał, tak? Miłosz jest jednak do dupy, bum. <laughs> I opinia poszła, tak, tak, jeszcze Miłosz, a to ten, co jest do dupy, tak? <laughs> Słuchajcie, no, ale to są takie reakcje. Pierwsze pytanie, po co? A co ja z tego będę miał? A dlaczego tylko tyle? Ale dostaliście premię w tym roku. Panie, ja nie będę za 42 zł pracował tutaj po godzinach. Premię. Jednemu gościowi w jednej firmie, słuchajcie, wyliczyli premię roczną. Nowość w firmie, wszyscy, a kurwa, premię jest, dobrze. Fundusz inwestycyjny zajebisty, dają premię. 17 zł brutto. Autentyczna historia, ja widziałem ten pasek. I on do mnie mówi, Miłosz, No, gdzie? 17 zł, tak? Wspólne cele, problemy, tak? Kurwa, gdzie, nie? Za 17 zł miesięcznie. Widzicie sami. I to jest trudna droga. Ciężko jest ludzi zmotywować, ale jeżeli wiemy o tym, że ten cel będzie postawiony nie tylko przed tym gościem, przed tą dziewczyną, przed tą kobietą, jeżeli będzie pełne zaangażowanie nie tylko z jej strony, jeżeli rozwiązywanie problemów nie będzie ograniczało się tylko i wyłącznie do spotkania operacyjnego, tak, dobrze, cel zajebiście, brawo wszyscy, wynik trochę gorzej. Ma ktoś problemy?
Nie.
Ma ktoś jakiś problem?
Tak, właśnie, ma problemik jakiś? Coś?
Cwaniak.
Może jakieś pomysły macie na usprawnienia?
Pójdź.
No słuchajcie, pakujemy już tyle pieniędzy w Leana, a wy jeszcze nie macie pomysłów na usprawnienia? Dobrze, w takim razie zastanówcie się po raz 642, czy macie może jakieś problemy. Kaizen Week nie odbędzie się w tym miesiącu, bo